Hejka, chciałam powiedzieć, że będę nagrywała shopping, który wam już obiecałam. To będzie mój pierwszy shopping. No, miałam kilka nowych petków, ale wtedy ja nie wiedziałam, jak na, nagrywa, jak się wstawia filmiki na YouTube. I dlatego nie nagrywałam dużo. A tak to te odcinki nagrywam z moją przyjaciółką. No, w sumie to koleżanką. I no, ona mi trochę pomogła, mi tam powiedziała, tylko mi nie pokazała, jak wstawia się filmiki. Ale dowiedziałam się od mojej koleżanki. Też ona ma YouTube. Okej, przejdźmy do najfajniejszej rzeczy. A oto i moja taka słodka wiewiórka. Ojej, to jest ym, pet shop z łapek. Ma tutaj takie skrzydła, jak mają wiewiórki. I tutaj ma te dziurki na taką małą rzecz jakąś czy coś. I tu jeszcze ma na rączce. I ja ją nazwałam gwiazdka, bo na różdżce tej ma taką gwiazdkę. Czekajcie, ja wam pokażę. Taką gwiazdkę. Tutaj ma tą dziurkę, żeby przyczepić do niej. I mój ulubiony kolor ma ta gwiazdka. Ta różdżka. I jak się tak przyczepi, to jest wtedy taka wróżka. Gdzie jest kibel? O, może tam jest jakiś... Fuj! Jak to śmierdzi! To jest przecież kibel damski! O fuj!